Zbigniew Hołdys trafił do szpitala. Odmówił księdzu. Zbigniew Hołdys, znany muzyk i współzałożyciel legendarnego zespołu Perfect, w ostatnich miesiącach zmaga się z problemami zdrowotnymi. Artysta poinformował swoich fanów, że obecnie przebywa w szpitalu, jednak nie ujawnił dokładnej przyczyny hospitalizacji. Na oddziale odwiedził go ksiądz. Co było celem tej wizyty? Już w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku muzyk skarżył się na dolegliwości związane z półpaścem. Teraz, gdy trafił do szpitala, nie napisał, co mu jest, bo lekarze wciąż tego nie wiedzą. Niestety, w szpitalu zostanę kilka dni dłużej. Lekarze próbują ustalić, co ze mną jest. Życie jest pełne niespodzianek, napisał na swoim profilu na Facebooku. Jak wygląda dzień Zbigniewa Hołdysa w szpitalu? W jednym ze swoich wpisów Hołdys podzielił się szczegółami z codziennego życia w szpitalu, opisując swój harmonogram dnia. Mój czas biegnie tak, piąta piętnaście krew na morfologię, piąta trzydzieści pięć temperatura, piąta pięćdziesiąt tabletka na żołądek, szósta trzydzieści krew na cukier, siódma trzydzieści kroplówka, ósma zero zero śniadanie, dziewiąta zero zero nowa pani doktor, dyżurna, czy czegoś panu potrzeba? Coś boli, dziewiąta jedenaście kolejne tabletki i odpięcie kroplówki. Relacjonował. Muzyk przyznał również, że warunki w szpitalu ograniczają jego aktywność. Szpital. Wieczornej nawijki nie będzie, nie ma jak. Także felietonu, nie mam tu komputera ani Wi-Fi, to teraz stukam i scrolluję na smartfonie, dodał. W trakcie pobytu w placówce Zbigniewa Hołdysa odwiedził ksiądz. Muzyk opisał tę sytuację w swoim wpisie na Facebooku. dziesiąta czterdzieści dwa wchodzi, uprzednio grzecznie pukając, mężczyzna fizycznie w typie Artura Barcizja i ze wschodnim akcentem pyta, przepraszam, czy chciałby pan komunię przyjąć? Relacjonował Hołdys. Jak się okazało, muzyk grzecznie odmówił. Podziękowałem, przeprosił, cichutko zamknął drzwi. A teraz pani Ukrainka sprząta. Dużo się dzieje, podsumował. Zbigniew Hołdys, stan zdrowia pozostaje tajemnicą.
Na ten moment artysta nie zdradził szczegółów dotyczących swojego stanu zdrowia ani przyczyny hospitalizacji. Nie wiadomo również, jak długo potrwa jego pobyt w szpitalu. Fani Hołdysa z niecierpliwością czekają na kolejne informacje i życzą mu szybkiego powrotu do zdrowia. Hołdys ma siedemdziesiąt trzy lata. Półpasiec to w tym wieku groźna i dokuczliwa choroba, która zajmuje nerwy i wiąże się z dokuczliwym bólem. W Polsce seniorzy mogą za darmo zaszczepić się przeciw tej chorobie. Kto może skorzystać z bezpłatnych lub refundowanych szczepień przeciw półpaścowi? Osoby od sześćdziesiątego piątego roku życia mają prawo do stu procent refundacji szczepionki, niezależnie od stanu zdrowia. Osoby od osiemnastego roku życia z podwyższonym ryzykiem zachorowania otrzymują pięćdziesiąt procent refundacji szczepionki. Mieszkańcy Warszawy w wieku pięćdziesiąt pięć plus mogą skorzystać z miejskiego programu szczepień finansowanego przez samorząd. Kto jest w grupie podwyższonego ryzyka zachorowania na półpasiec? Osoby z chorobami przewlekłymi, takimi jak cukrzyca, choroby serca, płuc, nerek, nowotwory, R Z S, reumatoidalne zapalenie stawów, S M, stwardnienie rozsiane, H I V, białaczka, szpiczak mnogi. Osoby po przeszczepach lub w trakcie leczenia immunosupresyjnego. Pacjenci poddawani chemioterapii bądź radioterapii. Osoby z wrodzonym lub nabytym niedoborem odporności. Osoby z immunosupresją jatrogenną, czyli wywołaną przez leki. Chorzy na schorzenia autoimmunologiczne.